Out to all my lost boys.
Witamy w Mielcu, w mieście, gdzie nie ma prądu. Z wami oczywiście jak, jak zawsze jest Derek Studio. Witam wszystkich. Jak widać, no w sumie nie widać. Brakło prądu w całym mieście. Niestety. No i w sumie nic nie ma zbytnio ciekawego. Jedyne światło jakie jest, to sa- samochody jeżdżą. No i to tyle w sumie, no. Wydupiło prąd wszędzie. Z tego co słyszę, to strażacy włączają agregator już. Nie wiem, ile nie będzie prądu. Tego jeszcze nie wiadomo. Już widać, auta jadą. Dobrze, ja żegnam się ze wszystkim. Siemano. Minęła już godzina i nadal nie mamy prądu ani światła. Ale z tego co widzę, to już powoli włączają światło, bo w innej dzielnicy już mają światło. Jeszcze u nas, z tego co widzę, nie ma światła niestety. Ale jest dobrze, bo jeżeli tam są światła, to za niedługo tu powinno być światło. Więc powoli jakoś włączają to. Widzimy się później. Wreszcie włączyli prąd. Jak widać. Co prawda nie wszędzie widać, bo jeszcze lampy się nie świecą, ale w mieszkaniach zostały włączone, jak widać na wieżowcach. Już widać włączone wszędzie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.
Wanna run shit, I'm hungry. No, you niggas hear it in me, so when it comes to this rap shit, I'll tear any M C. These cats really think they have a chance. Till I spit a couple lines and have these fools taken down by an avalanche. That Blanco, fresh out of the boat like Cubanos. I spit that pure shit.